Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu kolejną sagę pod tytułem Wiatr nadziei autorki Frid Ingulstad. I oczywiście jest to saga skandynawska, norweska. E, oczywiście polecam. I ten, kto mnie zna osobiście, doskonale wie, że ja po prostu uwielbiam sagi, a szczególnie te skandynawskie, norweskie. E, oczywiście mogą być też fińskie, e, ale generalnie gdzieś tak się <laughs> lubuję, że tak powiem, w Norwegii. E, a mam nadzieję, że w kolejnym odcinku wyjaśnię dlaczego, dlaczego tak jest. I że Państwo dotrwają do tego <laughs> kolejnego odcinka. I wracając do naszej, do naszej sagi, do naszego Wiatru Nadziei, powiem tak, przepiękna, wzruszająca, życiowa, słodko-gorzka, taka ukazująca losy głównych bohaterów, po prostu tak jak było, tak jak jest, bez żadnego lukrowania, po prostu takie jest życie. I tutaj właśnie główni bohaterowie zmagają się z różnymi problemami, tak, z różnymi problemami, tak jak każdy człowiek. To nie jest tak, że jest osoba, która nie posiada problemów. Wydaje mi się, że jednak są osoby, no właściwie wszyscy mamy jakieś problemy, tylko problem polega na tym, że dla drugiej osoby to nie będzie, nie będzie problem, tak? Że to nie będzie kłopotem, nie będzie zmartwieniem. Zależy, jaką mamy wrażliwość, zależy, jak odbieramy daną sytuację i wydaje mi się, że właśnie nie ma tak, że, że przechodzimy coś bezproblemowo. Bezproblemowo, nie. Wydaje mi się, że wszyscy ludzie mają problemy, swoje problemy, dlatego właśnie mówi się, że swoje problemy, ponieważ nikt tak do końca, drugi czy trzeci, czy ktokolwiek inny, nie wie, co my w środku przeżywamy. Mówię, każdy ma inną wrażliwość, każdy ma inny ogląd sytuacji i po prostu dla jednego to będzie problem i będzie to bardzo przeżywał emocjonalnie i w ogóle, A drugi powie, słuchaj, czym ty się martwisz? No czym ty się martwisz? To jest jakiś problem w ogóle? No niestety tacy są ludzie i oczywiście nieraz tak ludzie mówią, że a, bogaci to mają dobrze, bo nie mają problemów. Nieprawda. To, że mają pieniądze, to, że na przykład, nie wiem, urodzili się w takiej lepiej sytuowanej rodzinie, to nie znaczy, że nie mają problemów, bo problemy mają, tylko wydaje mi się, że ludzie nie chcą rozmawiać o swoich problemach. Nie chcą rozmawiać o swoich problemach. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że jest to związane ze wstydem, że na przykład ktoś może nas wyśmiać, ktoś może po prostu nas nie zrozumieć, druga osoba po prostu zbagatelizuje to, co dla nas jest problemem. A jeśli chodzi o ludzi biednych, to nie chcę tutaj generalizować, bo to nie o to się rozchodzi, ale jest takie powiedzenie, takie przysłowie, że biednemu to zawsze wiatr w oczy. I to jest prawdą, to jest prawdą, ale wydaje mi się, że nie można przejść przez życie tak bez problemów. Wiadomo, każdy by chciał, żeby było fajnie, żeby było luksusowo, żeby nie mieć problemów właśnie z pieniędzmi, ze zdrowiem, z czymkolwiek, z jakąkolwiek tutaj materią, z, jakimkol- z jakąkolwiek sytuacją. I oczywiście wydawałoby się, że wtedy człowiek jest szczęśliwy. Nie wiem, ciężko powiedzieć, nie wypowiadam się na ten temat, ale wydaje mi się, że właśnie ludzie są tak skonstruowani, że chyba muszą mieć problemy. Chyba muszą mieć problemy, żeby zrozumieć sens życia. Żeby zrozumieć sens życia, że ten problem, dany konkretny problem jest przypisany mojej osobie i jak ja sobie z tym poradzę, no to zależy tylko i wyłącznie ode mnie, tak? Owszem, są ludzie, którzy mają podobne problemy, ale każdy podejmuje decyzję swoją. Jeden taki, drugą inną i to jest normalne. To jest normalne. A jeszcze tak wracając do ludzi biednych, no to czytając tę sagę, faktycznie można pokusić się o stwierdzenie, że biednemu to zawsze wiatr w oczy. I niezależnie od tego, co się dzieje, to jednak te problemy gdzieś są, nawarstwiają się i przepraszam za takie sformułowanie, ale co ja, ja kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, że co się polepszy, jakoś tak to było, że co się polepszy, to się popieprzy. E, tak to <laughs> jakoś brzmiało i to też jest prawda, bo nawet jeśli wyjdziemy, że tak powiem, z problemów, nie, chcie, nie chcę mówić, że na prostą, bo to różnie można interpretować, ale jeśli wyjdziemy z jakichś problemów i wydaje nam się, że o, już jest koniec, no to jednak gdzieś ten los szykuje nam kolejny problem do rozwiązania i e, po prostu, po prostu, e, że tak powiem, nas doświadcza. Nie chcę tutaj wkraczać w sprawę religii, e, bo to nie o to się rozchodzi, e, ale jest też takie powiedzenie, że e, takie filozoficzne, religijne i to jest takie, że pierwsze to jest jak trwoga, to do Boga i to chyba się najbardziej sprawdza, a druga, drugie jest takie, że Pan Bóg doświadcza ludzi, taki, daje takie problemy, z którymi wie, że dany człowiek sobie poradzi. Nie daje nam, nie daje nam zmartwień ponad nasze siły. Nie wiem, to jest takie, mówię, filozoficzne, trzeba by było zapytać kogoś, kto się na tym po prostu zna, ale coś w tym jest. I z tymi refleksjami zostawiam Państwa z sagą Wiatr Nadziei. Oczywiście dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, za poświęcony czas, za lajki, za subskrypcje, za komentarze, za wiadomości prywatne, za rozmowy prowadzone na temat tego mojego kanału. Mówię, ja jestem otwarta jak najbardziej. I oczywiście, i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Tradycyjnie nie wiem z jaką powieścią. Do następnego razu.